Dobry wieczór wszystkim Państwu. W dzisiejszym odcinku Manii Nauki moim gościem jest pani profesor Anna Bernacka. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry.
Anna na co dzień mieszka i pracuje teraz w Stanach, a reprezentuje Obserwatorium Astronomiczne Uniwersytetu Jagiellońskiego. Jeżeli obserwatorium, ja sobie wyobrażam ogromną lunetę, ciebie w ciemnym pomieszczeniu patrzącą w górę, a wynotowałam sobie, na co dzień zajmujesz się między innymi monitorowaniem czarnych dziur. Wytłumacz nam, czym one są i jak można je w ogóle obserwować.
Fantastycznie, więc jeżeli chodzi o czarne dziury, to są jedne z takich najbardziej ekscytujących obiektów we wszechświecie, gdzie nasze zrozumienie teorii, wielu teorii ulega załamaniu. Nie, nie jesteśmy w stanie przewidzieć dokładnie, co się w nich dzieje. Natomiast to, co możemy przewidzieć i co możemy obserwować, to wszystko, co się dzieje wokół nich. A takie czarne dziury, jest ich wiele we wszechświecie. A wiemy teraz, że w centrum każdej galaktyki znajduje się co najmniej jedna taka supermasywna czarna dziura. I takie supermasywne czarne dziury zwykle, jeżeli nie ma wokół nich dużo materii, to sobie cicho siedzą. I, i, i dużo, dużo nie możemy zaobserwować, na przykład w centrum naszej galaktyki też jest taka masywna czarna dziura, natomiast um, jesteśmy w stanie zarejestrować tam dużo, co się wokół niej dzieje, a natomiast jest ona już mała, wy-, lekko wygasła, a więc um, nie jest tak spektakularna jak te supermasywne czarne dziury, które obserwujemy, a, które były bardzo aktywne dawno temu. Czyli jak na przykład patrzymy w-, na wszechświat, jeżeli patrzymy w odległe galaktyki, to tak naprawdę patrzymy, e, wszechświat jest taką um, maszyną czasu, gdzie patrzymy w przeszłość. I w tej przeszłości widzimy te takie olbrzymie, olbrzymie, supermasywne czarne dziury, a w, w czasie, kiedy galaktyki się formowały i gwiazdy się formowały tak samo, czyli te galaktyki były pełne gazu. I część tego gazu spada na, w centrum tych galaktyk i, i, i a ten gaz um, obraca się wokół, a, wokół czarnej dziury i, i on przyspiesza, on się nagrzewa, a w związku z czym zaczyna się olbrzymia ilość emisji z tych, wokół tych czarnych dziur.
Anno, ja muszę ci przerwać i zadać pytanie typowej humanistki, ale jakim cudem jesteście w stanie i jakimi narzędziami zaobserwować te zjawiska?
I to jest właśnie teraz fantastyczne, co nasi astronomowie są w stanie robić, a więc zamieniamy w tym momencie całą Ziemię w teleskopy. Mamy dużo satelit tak samo, które krążą i, i cały czas obserwują czarne dziury. A tych takich najbardziej masywnych czarnych dziur, które cały czas właśnie są w tej, w tej, w tej fazie pożerania tego gazu jest kilka tysięcy, które my obserwujemy. I mamy na przykład taki teleskop Fermi, który przez wiele lat tak naprawdę obserwował całe niebo. Um, od, od rana do wieczora i w ciągu nocy obserwuje całe niebo i w przeciągu sześciu godzin był w stanie zobaczyć każdą, całe, całe niebo. W związku z czym, jeżeli <clears throat> któraś z tych czarnych, tych supermasywnych czarnych dziur um, zabierała się za o, jakąś akrecję tego gazu, jesteśmy w stanie to zobaczyć w przeciągu sześciu godzin. Natomiast oczywiście to, to co do nas dociera, tutaj mówię głównie o promieniowaniu gamma, to jest zawsze emisja wyemitowana bardzo dawno temu, natomiast mamy właśnie satelity, które są w stanie zarejestrować tą emisję um, i też mamy wiele obserwatorów naziemnych. I to, co jest fantastyczne, nasze, nasze oczy, nasze zmysły są w stanie zobaczyć, jeżeli na przykład pójdziemy na zobaczyć niebo w ciągu nocy, my tylko jesteśmy w stanie zobaczyć światło optyczne. To jest taki bardzo mała część tego, co tak naprawdę dzieje się we wszechświecie. Czyli jako, jako ludzie, jako takie istoty ludzkie, nasza ewolucja wykształciła w nas only, tylko możliwość um, zobaczenia tego światła optycznego. Natomiast jest, jest olbrzymi zakres tego, czego nie widzimy. Czyli nie widzimy promieniowania radiowego. Do tego mamy e, fantastyczne teleskopy radiowe, wiele, wiele różnych sieci i tutaj Obserwatorium Astronomiczne U J jest to bardzo zaangażowane. Tak samo w tym drugiej części, czyli w tej znacznie wyższych, po, po drugiej stronie spektrum mamy z kolei wysokie promieniowanie rentgenowskie i promieniowanie gamma. I do tego też mamy specjalne teleskopy, mamy specjalne takie sieci wielu teleskopów, które obserwują te, te wydarzenia we wszechświecie praktycznie cały, cały czas. I tutaj też nasi naukowcy mają wiele, wiele do powiedzenia, zwłaszcza w zakresie, w zakresie gamma, gdzie mamy kilka takich teleskopów. Polska też bierze w nich dużo udział, zwłaszcza w, w takich projektach jak H E S, który jest w Namibii. I też um, budujemy kolejny, uh, kolejną sieć takich teleskopów, która będzie się nazywała Cherenkov Telescope Array. I znowu tutaj uh, nasi naukowcy bardzo ciężko pracują, żeby, żeby to stało się rzeczywistością.
Na nadchodzącej między dziesiątym a jedenastym grudnia konferencji InnoShare University, która, na której będziesz miała przyjemność też występować, opowiesz między innymi, już to wiem teraz, o relacji monitorowania czarnych dziur i aspektów zdrowia. Rany boskie, jak to się może łączyć?
<laughs> Więc na szczęście nie będziemy monitorować oddziaływania czarnych dziur na nasze zdrowie. <laughs> One są dosyć daleko i dla nas niegroźne. Natomiast jeżeli myślimy o tym, jak astronomowie badają wszechświat, to mamy masę różnych detektorów, żeby zobaczyć, co się dzieje z tymi czarnymi dziurami. Jeżeli na przykład zaobserwujemy jakieś takie gwałtowne zachowanie od czarnej dziury, możemy budować modele i, i, i myśleć, co, co tam się stało, jakie, jakie procesy, procesy zaszły. I tutaj mówimy głównie o, o tym, jak patrzymy poza nas, o, w, co jest nad nami. Natomiast jeżeli spojrzymy w drugą stronę, tak naprawdę to się dzieje w nas. Zwłaszcza to się dzieje z naszym zdrowiem. To um, lekarzem um, i inżynierowie od, od, od dłuższego czasu budują różne tak samo detektory. Oni nazywamy ich teleskopami, no ale też um, w podobny sposób możemy monitorować nasze zdrowie. I w, w podobny sposób możemy też myśleć o tym, jak na przykład zdiagnozować kogoś, um, zanim na przykład będzie miał atak serca. Czyli tutaj sporo, sporo czasu <clears throat> i, i zdrowie astrofizycy <laughs> spędzają na tym, żebyśmy mogli mieli właśnie różne modele, żebyśmy mieli, żeby, żebyśmy mogli zrozumieć wszechświat. I, i też z drugiej strony, na przykład to, co ja sama doświadczyłam, kiedy bardzo ciężko pracowałam przez ponad dekadę, dzień i noc. <laughs> I, i na przykład jeżeli zaczynasz um, żyć w świecie, który jest taki bardzo szybki, to, to też odczuwamy bardzo dużo stresu. Ten stres mógłby też doprowadzić do wielu chorób. I, i pytanie jest takie, czy w jaki sposób możemy wykorzystać wszystkie różne technologie do badania wszechświata do tego, żeby w taki sam sposób móc, móc monitorować nasze zdrowie. I, i poniekąd wykorzystałam część, część tych różnych zdolności jako astrofizyk do tego, żeby właśnie wymyśleć sposób monitorowania naszego zdrowia przez słuchawki, czyli zamiast do szpitala poddawać się dużym, dużym instrumentom badawczym, to jak słuchamy muzyki, żeby właśnie przez uszy można też zobaczyć, co się dzieje w nas, używając sygnałów, które nasze ciało generuje, ponieważ podobnie nasze ciało jest, jest w nim bardzo dużo krwi, która cały czas jest, jest pompowana przez nasze, przez nasze serce. Wszystko tak naprawdę, co nasze ciało robi, też generuje olbrzymią ilość sygnałów i, i, i część tych sygnałów też, jeżeli pójdziemy do szpitala, część tych sygnałów będzie monitorowana przez właśnie różne duże maszyny.
A, a ponieważ żyjemy w świecie, który tak bardzo mocno przyspieszył, też potrzebujemy czegoś dla nas, co by łatwo się, łatwo mogło zintegrować się z naszym życiem i abyśmy mogli zobaczyć, czy na przykład coś złego może się dziać też z naszym sercem na przykład, albo z naszym mózgiem, albo czy poziom naszego stresu nie jest zbyt, zbyt wysoki. Także teraz w ciągu dnia głównie skupiam się na tym, żeby budować technologię do, do monitorowania naszego zdrowia. Tak podobnie.
Niesamowite, że, że, że twoje wykształcenie daje możliwość przełożenia metod, których się nauczyłaś dla branży, którą wybrałaś pierwotnie, na zupełnie innych polach. To niesamowite.
Fizyka jest bardzo uniwersalna, także fizyka jest taka sama wokół czarnych dziur, jak również wokół naszego serca, wokół naszego ciała, wokół naszego całego pomieszczenia, gdzie jesteśmy, czy, czy naszej planety. Także to jest, to jest to wspaniałe na temat fizyki, że wiemy, że, że prawa fizyki są takie same w całym wszechświecie.
Ogromnie Ci dziękuję. Moim gościem była pani profesor Anna Barnacka, Obserwatorium Astronomiczne Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo Ci dziękuję, Aniu, bo Ty łączyłaś się ze mną dzisiaj ze Stanów, więc tym bardziej mamy zupełnie inną strefę czasową. Jestem Ci ogromnie wdzięczna. Bardzo Ci dziękuję i zapraszam wszystkich Państwa między dziesiątym a jedenastym grudnia na konferencję InnoShare University, gdzie Ania też będzie oczywiście głównym gościem. Bardzo dziękuję, Aniu.
Bardzo dziękuję.